Co się dzieje dalej? No, więc, więc dochodzę do tego, tak, że oni tu nie mieszkają, że oni tutaj po prostu prowadzą ten, ten handel, tak, że tutaj mają dyżury, przyjeżdżają tu jak do pracy przez całą noc, dyżurują, są wszyscy razem, cztery osoby na górze, dwie na dole, że jest tu między nimi, między nimi współpraca, ludzie z dołu udają, że nie mają z nimi nic wspólnego na początku, ale potem mnie atakują i dziwnie się zachowują. I ja nie mogłam tego zrozumieć. Dlaczego? Dlaczego oni, dlaczego okazało się, że oni są tacy szyderczy, że, że są tacy nieprzyjemni? Bo on im kazał mnie atakować. A dlaczego im kazał mnie atakować? Dlatego, że on, y, dlatego, że oni razem współpracują i on zlecił im prześladowanie mnie i zbieranie, oni po prostu obserwowali mnie, co ja robię pod ich nie, pod jego nieobecność, kiedy on jechał do domu. I oni tak zbierali informacje o mnie i w ciągu dnia oni mu to opowiadają wszystko. Kiedy go, mnie tu nie ma, oni mu to wszystko opowiadają, co ja robię, jak ja się zachowuję, i on w tym momencie dostosowywał te swoje ataki, e, czyli jeszcze bardziej mnie atakował, mnie truł, zatruwał mi mieszkanie i tak dalej. Czyli jeszcze bardziej był złośliwy. No ujawniłam to, że nakłamał, że cała nieruchomość jest jego, że, że dom, że dom cały jest jego, że cała jest jego ziemia. On zaczął, on po prostu na, nakłamał i ja, ja po prostu go przyłapałam na tym i wtedy zaczął się na mnie mścić jeszcze bardziej, tak? Czyli już tak naprawdę jawnie już mi groził, twa-, twarzą w twarz już mi groził, prawda? No poinformowałam tutaj, y, prawda, kuzyna mojej mamy, poinformowałam moją mamę. Jeśli chodzi o jej siostry, to one za granicą są, więc nie chciałam, nie chciałam im zawracać tym głowy, bo akurat one są za granicą. No ale oni, oni stwierdzili właśnie, że, y, że oni są po prostu złośliwi i tyle. Niestety nie są złośliwi, niestety ta prawda jest znacznie gorsza. I teraz wiadomo, ja nie jestem właścicielem, nie mogę nic z tym zrobić. Po prostu tutaj musieliby się zgrać właściciele i mogliby właściciele wytoczyć proces, sprawę razem tutaj, no mają podstawy do tego, jest tu, tu dużo różnych wykroczeń i mogliby wytoczyć proces, prawda? A ja, wiadomo, ja tu tylko mieszkam, jestem zameldowana, a tak naprawdę No, co ja mogę, tak? Bez ich zgody nie chcę tutaj nic robić. No więc, więc po prostu moja sytuacja wygląda w ten sposób, że unikam ich. Unikam ich, ale mimo to, że ich unikam, to oni próbują znajdywać sposób na to, żeby mnie zaatakować, sprowokować, zaszantażować, no żeby wywołać we mnie jakąś agresję, jakąś reakcję, no różnego rodzaju prowokacje, tak? Jeżeli na przykład ja tylko sprzątam korytarz, to oni śmiecą. No i, yy, i wiadomo, hałasy, manifestacje, na dworze hałasy, w domu hałasy yy, i, ta, i na okrągło to trucie, zatruwanie mi mieszkania. Yy, z każdej strony robił wszystko, żeby mnie tym otruć, tak? Żebym ja się tego nawdychała. I na początku rzeczywiście nie byłam dokładnie świadoma tego, co oni konkretnie robią, nie? Nie znałam tego systemu, ale jak ja już ich system poznałam, no to yy, wiedziałam już, jak się bronić. I w pewnym momencie on zajarzył, że ja, e, wiecie, yy, się bronię, tak? Że on zauważył, że już yy, nie jestem w jego łapach. No i wtedy się zaczęło, zaczął się kolejny atak. No i naj, myślę, że najgorzej teraz było od, po wyborach. Po wyborach na prezydenta zaczęło się najgorzej. I teraz do dziś doszły inne konkretne też zachowania dziwne, typu przeklinanie mnie przez całą noc, mówienie mi, że mam wypierdalać i tak dalej. Nazywanie mnie kurwą jebaną i takie, takie określenia różne, tak? Czyli to, co sami robią, to, to, co sami robią, to oni mi to przypisują, że ja to robię, nie? Że ja jestem taką osobą. No on, jemu zależy na tym, żebym się wyprowadziła, dlatego że on chce to kupić, a ja stoję mu na drodze, prawda? On chce to kupić za wartość poniżej, poniżej warto-, za cenę poniżej wartości. My nie wystawialiśmy tego domu na sprzedaż w ogóle. Mimo to po tych latach ataków zdecydowali się wrzucić nam anonim, kartkę anonimową, że oni chcą to kupić, nie? I że zostawili telefon, że mamy zadzwonić. Więc tak, tak działają właśnie oni, tak szantażują. Z tym samym spotkałam się w bloku, czyli trują, hałasują, rozrabiają, a potem, potem wrzucają ci kartkę, że chcą to kupić, nie? Tak, taką, takie zagranie robią.
No i jeszcze cię trują, tak, bo, bo narkotyki po prostu odurzają, narkotyki powodują, że mm, wpadasz w taką niepokój, działasz na emocjach, e, nie, nie jesteś w stanie jakoś logicznie myśleć, więc kończy się to w ten sposób, że człowiek jest przerażony i ucieka, ale tak naprawdę nie wie, o co, nie wie, co się dzieje. I ja zdecydowałam się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, dlatego że no, ta ziemia należała do moich pradziadków. Mój dziadek nigdy by na coś takiego nie pozwolił, żeby tu się coś takiego odstawiało. Nigdy by nie chciał, żeby to zostało sprzedane obcym. Więc jeszcze raz mówię, myśmy nie, moja rodzina nie wystawiała tego na sprzedaż. Zastanawiali się, co z tym zrobić, ale nie było żadnego ogólnie billboardu, że my chcemy to sprzedać. Niczego nie było, ni, nic nie, nie wywieszaliśmy. A oni mimo to wrzucili kartkę, że oni chcą to kupić. No wiecie, o co chodzi, rozumiecie, nie? Myślę, że logicznie myślicie i widzicie to, to ten związek, tak, że no wy ma, wy, my wam nie dajemy żyć, więc sprzedajcie to nam, a my wam powiemy cenę, resztę sobie zabierzemy, tak, część spadku sobie ukradniemy, a was zmusimy do sprzedaży za cenę, którą wam e, wyznaczymy. Co, czego się dowiedziałam, tak, z internetu, jakich informacji. No i tutaj zaczęły, zaczął mnie Pan Bóg tak prowadzić, że zaczął mi pokazywać, jakie służby zajmują się tymi sprawami, jakby czym się charakteryzują, dlaczego są ich takie zachowania, z czym to jest związane, o co tu chodzi i w ogóle. Więc internet mi dał odpowiedź na to i też potwierdzenie tego, że dobrze myślałam, że dobrze mi intuicja podpowiadała. Więc y, z każdej strony osaczają, z każdej strony prześladują i na poziomie internetu, y, telefonu y, i ogólnie monitoring jest dwadzieścia cztery godziny na dobę z każdej strony. Monitoring prowadzą ludzie, których oni opłacają. No i też te ataki y, też są opłacane, y, opłacają za te ataki. Więc osaczenie jest, no mogę powiedzieć tak, trucizną, drogą wziewną. To jest jedno osaczenie i osaczenie ludźmi i kamerami. I w taki sposób oni budują swoje królestwo, swój monitoring.
Swoją przewagę, tak? I tym, że mają wypracowany jakiś tam system działania, tak jak mówię, mają dyżury, przyjeżdżają tu na dyżury, wymieniają się, nahałasują, narozrabiają po nocy, jedni zostają tu, dosypiają, inni jadą do swojego domu. I wcale nie muszą tu być, oni tu są dlatego, że ja tu jestem. Moja obecność spowodowała, że oni się ujawnili, oni po prostu zaczęli mnie atakować. No i, i tak to właśnie mm, to sprawiło, że zaczęli się ujawniać, bo się ukrywali tu. Problem jest nie tylko mój, tak, że tylko lokalny, bo nasz dom jest otoczony przez inne domy, więc wszyscy ludzie o tym wiedzą wokół, widzą to.